Ostatnio był poruszany na, na forum, jednym z forów naszych ulubionych facebookowych, temat już któregoś tam setnego urwania, yy, yy, prawda, korka przez wielu koneserów i potem trzeba jakoś to wyciągać i tak dalej. A Säntis Malt, proszę bardzo, bez żadnych kompleksów, gumowy korek, nie mamy problemów, ciach możemy na pełnej K zrobić i nie ma problemu, tak? I to są właśnie pragmatyczni Szwajcarzy. Po co się ma coś urwać, po co się ma coś zepsuć? Komu przeszkadza gumowy korek? Ewentualnie zawsze ten korek może znaleźć jeszcze inne zastosowania w medycynie bądź w, prawda, w, w przetwórstwie owoców domowym. I nie jakieś właśnie jelonki, tak jak w, w Szkocji wszędzie mamy tego jelenia i, i tu, i tam, prawda, jeleń, taki Scottish Leader, Glenfiddich i wszędzie te jelenie. Czarny niedźwiedź z wyciągniętym jęzorem spragniony z tarczą, czekający na napicie się whisky. Proszę bardzo, to jest symbol. Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky i witam Was Konrad Puccini Puć w naszym, waszym blogu, vlogu o whisky. Dzisiaj na tapetę akurat bierzemy sobie whisky naprawdę dosyć niecodzienną, rzadką, mało spotykaną, mało popularną. Chyba jestem z jednym z niewielu naprawdę takich ortodoksyjnych fanów tej destylarni, tej, tej whisky w Polsce. Może głupoty gadam, no ale tak mi się wydaje, że to, to nie jest whisky jakaś mega popularna i na pewno warta zgłębienia. Już raz była na kanale w odcinku Moja ulubiona whisky, możecie sobie Państwo znaleźć. A dzisiaj się spotykamy z inną odmianą, tej samej, yy, czyli Säntis Malt, czyli właśnie whisky z kraju, który może nie, nie jest, bardziej jest znany z produkcji scyzoryków, zegarków, yy, ewentualnie, ewentualnie sera i piwa. I to piwo jest pokrewnym tematem, gdyż, gdyż w zasadzie ta, ta whisky no, powstaje w, w miejscu, które jakby było browarem i jest browarem, natomiast też jest destylarnią. Tam były bardzo ostre przepisy. Do dziewięćdziesiątego dziewiątego nie można było używać zboża do produkcji alkoholu. O tym też już kiedyś mówiłem, nie będę Państwa... W ogóle Szwajcaria ma bardzo <laughs> dużo ortodoksyjnych przepisów. Na przykład jeśli chodzi o wyścigi, nie można urządzać wyścigów samochodowych, dlatego że na wyścigu Le Mans tam w sześćdziesiątym którymś roku zginęło ileś tam osób we Francji i dlatego w Szwajcarii nie można organizować wyścigów. Jak tam było z tym zbożem, to nie wiem.
No, Szwajcarzy są znani ze swojej pragmatyczności, oni no, wolą dmuchać na zimne, także no i jak już się zmieniły przepisy, no to w miejscu, gdzie istniał browar, gdzie było bardzo dużo zapasów beczek po piwie, to czemu nie zrobić destylarni, tak? Więc whisky ogólnie jest bardzo niezwykła, jeśli chodzi o finiszowanie, bo głównym rodzajem beczek dla Säntis Maltów wszystkich są beczki właśnie stare beczki po piwie. Tam się zrywa tą starą powierzchnię, dochodzi się w miejscu klepki, gdzie to największe nasączenie piwem było, gdzie ta beczka nam może najwięcej oddać i używa się beczek po piwie. I to jest główny rodzaj generalnie. Oni mają swój stok, mają swoje beczki po piwie, zresztą oni też nie tylko, nie tylko robili piwo, robili też destylaty owocowe. Stąd właśnie, że zboże było zabronione, więc tam ten, ten miks beczek jest, jest przeróżny. No ja nie znam drugiej takiej destylarni na świecie, bo rozmawiamy oczywiście o beczkach, beczkach po bourbonie, beczkach po sherry, po, po Pedro Ximenez, po różnych winach, zdarza się po Cabernet, zdarza się, zdarza się po Merlocie, zdarzają się różne historie białych, słodkich win, prawda, finiszowanie, sauterne i tak dalej, i tak dalej, nawet po winie, po winie wymrażanym, tam jakiś był Glenfiddich, rumowe finisze, natomiast żeby w ogóle podstawowym rodzajem beczek do finiszowania były beczki po piwie, no to to się mało, bardzo rzadko zdarza. To jest whisky bardzo nietypowa. Mamy tutaj single malta, szwajcarskiego single malta. Z takich technicznych spraw czterdzieści trzy procent alkoholu, czyli troszeczkę więcej. Whisky nie jest barwiona karmelem, więc tutaj nas ten straszny niemiecki napis nie straszy. Nie wiem, jak jest z filtrowaniem, szczerze powiedziawszy. Przypuszczam, że też nie jest filtrowana na zimno. Wody do niej nigdy nie dolewałem, natomiast to nie jest jakaś ogromna destylarnia i tam wszystko robią w sposób dosyć tradycyjny, więc wątpię, żeby ktoś tam się bawił w filtrację whisky. Czyli troszeczkę wyżej niż przeciętna, czterdzieści trzy procent. No mogłoby być troszeczkę więcej, ale, ale nie ma. Trzeba się cieszyć tym, co jest. Zawsze to troszeczkę więcej smaku. Jego jest tutaj naprawdę dostarczająco, wystarczająco dużo, dostatecznie, ale to się przekonamy o tym za chwilę. Co jeszcze z takich spraw technicznych? No, najważniejsze to leżakowanie. Na czym polega niezwykłość tej whisky? Oczywiście alpejska woda, górska woda, bo destylarnia leży w, w regionie Alp. Przepiękne łąki, to już mówiłem też, czyli czystość klimatu, wspaniała czysta woda. I tutaj tak, te rodzime beczki właśnie po, po piwie i jak ta whisky jest leżakowana. Dwa lata w beczkach po piwie i dwa lata w beczkach po winach, po różnych winach. Ja przypuszczam, że to są czerwone wina. Dlaczego? Powąchajmy sobie.
E, <laughs> kolejna rzecz, Szwajcaria, nietypowy kraj, nietypowe beczki. E, dwa lata piwo, dwa lata różne beczki po różnych winach, e, najprawdopodobniej czerwonych, jakichś słodkich winach, jakichś być może likierowych winach, coś takiego, bo ten zapach jest no niesamowity. Tu kolejna rzecz, która nas zaskakuje, to jest zapach y, całkowicie inny niż, y, ciężko, ciężko go przyrównać do jakiejkolwiek destylarni albo do jakiejś, y, jakiegoś typu właśnie leżakowania. Tutaj po prostu wchodzimy do piwnicy, wybieramy sobie jakąś taką starą y, w popiole, w sadzy, starą konfiturę gdzieś z końca regału, dokupujemy się gdzieś tam jest na plastrze napisane konfitura z czegoś tam, dwa tysiące drugi rok, wyjmujemy ją dzisiaj w dwa tysiące dwudziestym, odkręcamy i to jest zapach tej whisky. To jest zapach po prostu takiej starej, owocowej konfitury, gdzie może tam już jakaś lekka <laughs> fermentacja zaszła. Dużo takich winnych, takich mocno słodkich, takich starych, piwnicznych zapachów jest niesamowita. No, nie ma drugiej takiej whisky, która tak pachnie. To nie jest może jakiś zniewalający zapach, taki powalający na kolana, że, że klękajcie narody, że wszystkim ona musi smakować. Może ja tylko jestem freakiem po prostu. Ale zapach jest niesamowity. A tak troszeczkę na czynniki pierwsze go rozbierając, bo tutaj taką historyjkę opowiedziałem, ale na pewno tak, jest dużo y, słodkich owoców, dużo wiśni w likierze, y, dużo konfitury ze śliwek, dużo konfitury z czarnych porzeczek, to są takie klimaty. No niesamowite zupełnie, pięknie ona pachnie. Y, jest troszeczkę przyprawości, przyprawowości, troszeczkę pikanterii. Przy, przypuszczam, że z uwagi na to, że to jest młoda łycha po prostu, to cztery lata mamy, najmłodsza z oferty w ogóle destylarni. Bardzo dużo słodkiej owocowości, napijmy się. No wspaniała jakość. Wspaniała jakość samego destylatu. Nie znam innego nasa, in, in, może inaczej, innego czterolatka single malta, który ma cztery lata, który byłby bardziej jakiś taki no, kompleksowy, złożony w smaku, przy tym zrównoważony. On się nam rozlewa. czterdzieści trzy procent mocy, ale jest bardzo gęsty, nie czuć rozwodnienia whisky. Whisky bardzo oleista, nie ścina nam języka. Bardzo długo na tym języku zostaje. Ja teraz może sobie wezmę jeszcze kolejny łyczek.
No i tutaj w smaku się wyprawia naprawdę sporo. Poza tą konfiturą dochodzą nam jakieś takie e, właśnie owoce w likierze, morele w likierze, brzoskwinie w likierze, jakiś słodki destylat, destylat gruszkowy, destylat morelowy. No wspaniale ta fuzja tych dwóch beczek podziałała. Kto by pomyślał, że w taki sposób. Stare beczki po piwie plus, plus przypuszczam, że też jakieś stare beczki po, po winie. Wspaniała fuzja smaku. Nie wiadomo, co, co o tym decyduje. Może ja jestem jakimś psychofanem, ale to jest kolejny Säntis Malt, który, którego ja uwielbiam. Całkowicie za co innego niż za co uwielbiam Dreifaltigkeita, ale tutaj no to jest y, znakomita jakby taka manifestacja whisky owocowej, ale w zu- z zupełnie innej beczki. No nic, no w skali męskości tej whisky daję osiem na dziesięć, w skali małgorzowatości tej whisky daję osiem na dziesięć, czyli to, co lubią dziewczynki, i oczywiście w skali ogólnej miodności, w nawiasie nie mam tutaj na myśli słodyczy, tej whisky przyznaję dziewięć na dziesięć za swoją unikatowość po prostu. To jest takie naprawdę niecodzienne połączenie. Może biały kruk świata whisky to za dużo powiedziane, ale na pewno na naszej europejskiej mapie destylarnia, która jest takim punktem obowiązkowym do odwiedzenia w przenośni. No największym minusem jest ta półlitrowa, półlitrowa butelka, bo kupujemy pół litra w cenie zero przecinek siedem, no, z tym się trzeba pogodzić. Szwajcarzy jednak no, mają, mają swoją, powiedzmy, <laughs> jakąś tam, jakąś tam filozofię podkręcania tej ekskluzywności może. Może, może faktycznie sama jakość tej whisky za tym przemawia. Na pewno jakość tej whisky za, za, za tym przemawia. Z mojej strony muszę powiedzieć, że no nic, tylko pić, szukać tych Santisów, próbować je. Mówi wam to psychofan Santisa po prostu. Także au! Rozbitkowie, żeglujcie. Nie wiem, jak, jak dopłyniecie do Szwajcarii. <laughs> Na pewno jakiś sposób znajdziecie, żeby tą whisky znaleźć. Tadam. I ja dzięki za, za bycie ze mną w tym odcinku. Zapraszam na kolejne. Ahoj wszystkim rozbitkom na morzu whisky.